Siemaneczko kochani, z tej strony Veskin i witajcie w kolejnym, już chyba ostatnim filmiku w tym roku. Tak, dzisiaj chciałem wam złożyć życzenia okazji zakończenia starego, jak i pojawienia się kolejnego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Już lada moment tak naprawdę dwa tysiące dwudziesty rok będzie dla nas przeszłością i będziemy mieli do czynienia z kolejnymi wyzwaniami, jakie prezentuje nam rok kolejny. Także no przede wszystkim chciałbym wam życzyć na ten nowy rok bardzo dużo zdrowia, szczęścia, radości, żebyście wytrwali w swoich postanowieniach noworocznych, bo mam nadzieję, że takie macie. Oczywiście wiadomo, że dużo ludzi chce rzucić palenie, chce schudnąć, zdrowo się odżywiać. No teraz wiadomo, jaka jest sytuacja w kraju, jaka jest obecnie sytuacja na świecie. No, tymi siłowniami powiem wam, że będzie ciężko, bo sam chciałem już zacząć, ale no z racji tego, że mamy to, co mamy, no to muszę jeszcze z tym troszeczkę poczekać. Sam też mam kilka postanowień, na pewno je sobie będę starał się realizować. Mam nadzieję, że wy będziecie mieli tak samo. Co mogę powiedzieć więcej? Pół roku jesteśmy już na YouTubie. Założyłem konto mniej więcej w sierpniu, także jest to już bodaj, no będzie to już pięć miesięcy, czyli można powiedzieć, że prawie te pół roku już będzie. Nagrałem dla was naprawdę sporo różnych filmów, niekoniecznie samych poradników, ale nie sądziłem, że tak długo przesiądę na tym YouTubie i, i, i tak mnie to po prostu wciągnie, że, że będę chciał zostać z wami tutaj na dłużej. Na początku planowałem tylko streamować, ale jak widzicie, no YouTube mnie pochłonął i nagrywam dla was również i filmiki, które mam nadzieję, że są dla was pomocne i przydatne. Tak, teraz mamy taki okres, że nagrywam bardzo dużo poradników dla was dla, do Cyberpunka i na pewno jeszcze w styczniu te filmiki będą się pojawiały. Oczywiście w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku planuję kontynuować serię poradników do różnorakich gier. Tak naprawdę e, będziemy jeszcze zaczynać Assassina, będziemy jeszcze również e, zaczynać mm, Ghost of Tsushima, także tych gier na pewno jeszcze będzie trochę. Jeżeli chodzi o nowe premiery, to nie zapowiada się nic ciekawego, dlatego myślę, że na początku zostanę przy tych grać, chociaż być może się coś też i zmieni, ale już tak naprawdę nie o tym. Mam nadzieję, że ten przyszły rok będzie ogólnie dla nas wszystkich lepszy. Ta pandemia w końcu ustąpi, będziemy mogli wyjść do ludzi, do świata. Mam nadzieję, że teraz Pyrkon jak i P G A się pojawią, ponieważ chciałbym się z wami spotkać też i na żywo. Oby tych przypadków było jak najmniej. Oczywiście pamiętajcie też o tym, żeby się wyszaleć jeszcze w tym starym roku, który nam się kończy i zacząć z przytupem rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ja tak zrobię, dlatego za chwilę będę już się zbierać, więc jeszcze raz życzę, życzę wam dużo zdrowia, szczęścia, radości, żebyście wytrzymali w postanowieniach, żebyście wytrwali, osiągnęli swój, swoje cele, które sobie zamierzyliście. Ja oczywiście też będę starał się to zrobić. Mam nadzieję, że mi się to uda. No, nie udało mi się też osiągnąć stu subskrybentów w tym roku, ale to nic, mam nadzieję, że będziecie, będziemy rośli w siłę i będziecie pojawiać się znacznie większą grupą w roku kolejnym. Ja wam dziękuję za ten rok, za to, że byliście, za to, że mnie wspieracie. Jeszcze raz jest mi niezmiernie miło za to, że doceniacie moją pracę i widzimy się w kolejnym roku. Mam nadzieję, że, że będziecie ze mną również i i w przyszłości. Ja się z wami żegnam. Dziękuję, że jesteście jeszcze raz. Do kolejnych filmów i szczęśliwego nowego roku.